I was on a mission to mash your potato, deliver the final blow and now you're down for the sake of the.
Panie i panowie, przed nami najważniejsze starcie dzisiejszego wieczoru i main event gali Sharks Attack dwa w Ostródzie. Będzie to zawodowy pojedynek w formule M M A toczony na dystansie trzech rund po pięć minut w limicie kategorii lekkiej. Sponsorem tej walki, sponsorem głównym całej dzisiejszej gali jest Rost Spółka z o o. A w tym pojedynku zmierzą się w narożniku niebieskim dwudziestotrzylatek mierzący sto siedemdziesiąt centymetrów i ważący sześćdziesiąt osiem i pół kilograma. Reprezentant klubu Grappler Grudziądz z zawodowym dorobkiem czterech zwycięstw i sześciu porażek na koncie. Kacper Miąsko! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To dwudziestodwulatek mierzący sto osiemdziesiąt centymetrów i ważący sześćdziesiąt dziewięć i pół kilograma. Reprezentant M M A Team Ostróda i Mighty Bulls Gdynia, niepokonany w zawodowym M M A z dorobkiem trzech zwycięstw na koncie. Panie i panowie, Dominik Jusis! Walkę wieczoru oceniać będą sędziowie w składzie Paweł Harasim, Maciej Motylewski i Łukasz Jóźwiak, a poprowadzi ją w klatce sędzia Piotr Michalak.
Panowie, panowie znacie zasadę i chcę widzieć czystą walkę. Słuchajcie się moich poleceń. Kiedy mówię stop, to się nie ruszamy i jest stop. Cały czas inteligentnie się brońcie. Podajcie sobie rękawice, wracajcie do narożnika.
I aż nie chce się wierzyć, że za nami już dziewięć pojedynków, a przed nami ten, na który wszyscy czekaliśmy, czyli pojedynek wieczoru Dominik Jusis i Kacper Miąsko.
Runda pierwsza.
E, obydwaj zawodnicy to już doświadczeni. E, na pewno Dominik Jusis chciałby tutaj przed swoją publicznością e, wygrać. Rozmawiałem z nim miesiąc temu, był bardzo sfokusowany na tą walkę. Mówił, nieważne jak będzie się bił, ja tą walkę chcę wygrać. I zaczynamy od mocnego low kicku, od kilka takich otwierających uderzeń.
No ale widać, że <clears throat> raczej Dominik Jusis chce tu wywrzeć presję. Spycha swojego przeciwnika, zdobywa pole.
Jest wyższy dziesięć centymetrów od...
Tak. O, piękny kontrujący prawy.
Dobre trafienie prawym sierpem.
Poczuł to Kacper na pewno. Trochę ostudziło to jego zapał wbicia się w Dominika.
No i tu zastopował tak próbę ataku Kacpra, właśnie ten sprytny wewnętrzny low kick.
Pytałem Józka, pytałem Józka, czy stresuje się przed występ, występie przed swoją publicznością. Powiedział, że wręcz przeciwnie. Bardzo chce tu walczyć, bardzo chce pokazać swoje umiejętności i to widać.
I znowu świetny, świetny lewy low na łydkę. Czy będzie polował na tą przednią nogę? To na pewno będzie spowalniać jego przeciwnika.
Obydwaj zawodnicy w kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów, szybcy, dynamiczni. Dobre dojście do nogi, ale też niezła obrona.
O. Ładna kontra, tak. Schodzi do boku, odpycha głowę przeciwnika.
Nie pozwolił się sprowadzić Jusis.
A teraz tak.
I do, tak, próba do gilotyny, teraz znowu do trójkąta.
Teraz trójkąt, ale świetnie, bardzo blisko będzie tej akcji. Tam ładne podchwycenie ręki, tak, unieruchomienie i bicie, te ciosy wchodzą.
I
Te ciosy wchodzą, tak. Dzięki czemu odsłaniając głowę Kacper musiałby się skręcić swoją lewą stronę, co pozwoliło dopiąć trójkąt Dominikowi.
dobrze dopiął teraz Józek.
Już <clears throat> zgięcie kolanowe, tak. Na kostce, na piszczelu to już jest ciasna technika. Ciasna technika. I teraz w wielkich oparach, tak, już w wielkich opałach Kacper Miąsko, tu już teraz będzie walka o to, by przetrwać.
Jeżeli teraz Kacper gdzieś przerzuci tą nogę. Mamy jeszcze ściągniętą dobrze nogę. Yy,
Dokładnie, jeszcze przełożenie łokcia tylko na prawą stronę i
I dopinanie w tej chwili.
tak, tak, i koniec.
Jest!
Piękna technika, piękny pokaz M M A, naprawdę walka wieczoru.
Dobre przygotowanie graplerskie zdecydowanie w wykonaniu Józka.
Świetnie, tak. Polował i upolował.
I know some guys that'll flash the steel. Have you ballin' like Dick Vermeil? You're more pussy than Massengill. My hands stay clean, homie, that's the deal. I know some guys that'll flip like mattresses and hold you up like traffic gets. You're lacking it, you need more practice, bitch. Talking more shit than laxatives. I know some guys that'll snatch you up when you sleep. Wrapped in sheets, keep fucking with me. He deep in the Chesapeake with concrete sneaks, your fish lunch meat, huh? I know some guys that'll kick in your door, slap your moms and root through your drawers. It's war time to settle the score. I finished my plate, now I'm searching for yours. Start nothing that won't be.
It's not a problem.
Ain't no one's gonna have to see.
It's not a problem.
If you want it, you got it. It could be.
It's not a problem.
Tell I'm doing nothing to it, it won't be me.
It's not a problem.
Don't start nothing that won't be.
It's not a problem.
No one's gonna have to see.
It's not a problem.
If you want it, you got it. It could be.
It's not a problem.
Tell I'm doing nothing to it, it won't be me.
It's not a problem.
This ain't Simon Says, but follow my lines. Get me a damn drink while I ball and recline. When I speak, it's not as fine and clear as when recording. To make sure I'm heard, I spell it out for them. Order top shelf, ask for the wars, and make sure you watch. See, that's what she pours.
Sitting models and moguls doing combos.
Eating dinner in the winter without leaving my condo. Caught me a Snapple, a bagel, and an apple. Scheming like one of the liars in the Capitol.
Speaking my mind like a Roman in the forum. Diploma framed, but I keep on recording. For what I've seen, you can see me in the state pen instead of out at Penn State pulling cake in. I appear like Halley's Comet and stand still while they bring the mountain to Muhammad.
Don't start nothing that won't be.
It's not a problem.
No one's gonna have to see.
It's not a problem.
If you want it, you got it. It could be.
It's not a problem.
Don't do it, nothing to it. It won't be me.
It's not a problem.
Don't start nothing that won't be.
It's not a problem.
No one's gonna have to see.
It's not a problem.
If you want it, you got it. It could be.
It's not a problem.
Don't do it, nothing to it. It won't be me.
It's not a problem.
I know some guys that'll follow you home, hold chrome in their coats with no serial codes, known to lock and load, unload and reload, then call it a night and go home to their wives. I know some guys that are nice with knives that'll burn you alive when the price is right. You'll get tied to your ride while they smile and try, drop you off at your loft, scoff and say bye. I know some guys that have ties to the mob. I'll have them waiting outside of your job.
Panie i panowie, świeżo upieczony zwycięzca najważniejszego starcia dzisiejszego wieczoru, Dominik Jusis. Zapytam tak jak poprzedniczkę, która również z walki wychodziła zwycięsko. Pierwsze wrażenia po tym pojedynku, czy było coś, co cię zaskoczyło, czy było to egzekucją wcześniej przygotowanego planu, bo poszło szybko.
Ja jestem zadowolony, że tak udało mi się szybko skończyć. Wszystko poszło w planie. I dziękuję wam wszystkim za to, za ten doping, bo daje dużo.
No właśnie, Dominik, tutaj była wrzawa już od momentu wyjścia. Już zanim się właściwie pojawiłeś, wrzawa do ostatnich e, chwil tych kibiców nie można było zawieść i to się udało.
Udało się, udało. Tych kibiców to wszystko się zrobi za dzięki nim.
Panie i panowie, Dominik Jusis wciąż niepokonany na zawodowym ringu, w zawodowej klatce. Cztery zwycięstwa, brak porażek. Dziękujemy, gratulujemy.
Daylight spotlight, you got midnight. This is how I feel. Lust for love, but not for life. This is a masterpiece. Love. I'm finished with that woman there. Take her if you please, yo. High enough and fly enough, yo. Fine enough to help you see my brain is back with all this stuff. Prepare for mass appeal, love. Prepare for mass appeal, love.